Halo, halo, halo! Hi guys, cześć, siemano, z tej strony ChairSlayer The Pro, w skrócie Chayer, a dzisiaj sobie gram w Mr. Furry Hot Muscles, albo jak to Steam mi przetłumaczył, Panie Futrzaku, gorące mięśnie. Czekaj, to jest demo version, press F to use flashlight. No tutaj mam jakiś game, dobra, gramy normalnie, nic nie klikam. O kurde, next. Czekaj, co ja klikam? Boję się. Dlaczego to jest jakieś mleko? I dlaczego to jest Ricardo Milos, a to jest ten taki typ, co go często widziałem w przeróbkę Gothica. Realman albo Next. A czym jest Realman? Nie. Odkliknij mi to. Kurde, boję się. A play. Next. Weźcie sobie dungeon. New chapters coming soon. Od razu chcę zaznaczyć, że dostałem tam klucz za darmo od twórcy, bo ładnie wyprosiłem. W nawiasie użyłem keymailera. Taka strona dla twórcy.
I'm so tired after work in the gym. Wrestling, jabronis, ripping pants, these things really bore me.
Ripping pants.
Let's play some games on my computer.
Czekaj, settings, sensitivity muszę sobie teraz zmniejszyć, mouse sensitivity. Takie będzie git? Kurde, nadal jest dużo, co jest? A bo to trzeba apply. O. Nie. Ja bym trochę jeszcze zmniejszył. Ja nie wiem, a może na 1.6? Nie, teraz jest za małe. Kurde, lepiej mieć wysokie sensitivity. Daję jeszcze 1.6 i ten. Jak będę chciał się obrócić, najwyżej będę wolno poruszał myszką. Nigdy nie potrafię ustawić sensitivity. Lustro widzę, że pięknie. Jaki mamy? Find the jail key in the gym, save the dungeon masters, collect dungeon set, drink hot milk. O, w ogóle jakbyście byli ciekawi, to to jest inna gra twórców właśnie House of Detention. No dobra, to gościu mówi, że... O, na kompie bym się zagrał.
I was a casual gamer who decided to play Mr. Furry. I didn't admire the game, I didn't like it, to put it mildly. I started cursing and yelling.
Cursing and yelling. Dobrze, że nie yapping.
But then suddenly, the hot men came in and my apartment was filled with the smell of real men. And I liked it.
O, free...
They decided to punish me, and this event changed my fate and my ass forever.
<laughs> Co to jest? <laughs> Nie, w klatce mnie zamknęli.
The dungeon awaits me.
Co jest? Portal do dungeonu się otworzył. Ładuje się.
I have to collect hot sticky milk, dungeon items, and my most important goal, save Dungeon Masters, then I can get the fuck out of this place.
White, sticky, thick, milk.
Okej.
Yes, we can.
Dark fantasies.
Jakąś maskę dostałem. O kurde, ja mam dwie latarki, co jest? Ale muzyka gra w tle. Od razu mówię, że ta gra ma jakiś ten patch 18+, ale właśnie go nie pobierałem, bo ja mam 16 lat. O kurde, kapibara mnie goni. Nie, po prostu kapibara sobie idzie. O, mleko, weźmy sobie mleko. Ile musimy te 30 mleka.
White, sticky, thick, white, sticky, thick, white, sticky, thick, milk.
To jest jakaś gęś. Nie. Wiecie co, to chyba nie jest mleko. Tak mi się zdaje. Dobra, ale plan na dzisiaj...
White, sticky, thick, milk.
Aaaa!
Kurde! Co za emocjonujący pościg. Ja... A... Okej, ja muszę na niego szybko klikać, jak się pojawi. Dobra, bo tak nie wiedziałem, nie miałem pojęcia, o co chodzi.
White, sticky, thick,
Kurde, zostaw mnie. Kurde. Mogę go zabić? Bo tam poprzedniego na przykład mogłem, ale... Dobra, on mnie chyba bije. On mi na razie nie da spokoju. To tak mi się zdaje. Kurde, nie wiem, czy uda mi się przejść tę grę, bo ona się wydaje ciężka. O, tu jest jakiś mężczyzna. O dobra, to jest tylko taka wąż. Dobra, to taką muzykę gra. Mam nadzieję, że nie będę mieć jakichś praw autorskich na tym filmie. Siema, gęś. Co, idziemy dalej. No, koleg Dan... Czym ty jesteś? Siema. O! Dobra, uciekałem przed nim. O, to jest mleko w ogóle. No nie no! Nie, nie wiem czy...
Oh shit, looks like they caught. I don't know, tell me, is this a bad ending or a good ending?
Ja nie mogę. O co chodzi w tej grze? Nie żałuję, że jednak jej nagrywam. Okej. Okay. On mnie nie widzi, ten pieseł. Musimy tylko unikać go. No bierz to mleko.
White, sticky, thick, milk.
What sticky thick milk, no. Weźmy sobie. To idzie ten pies. Weźmy, otwórzmy sobie drzwi. Jakbyśmy chcieli stąd zaraz zniknąć. Byle, żeby ten pies, nie wiem, miał jakieś AI pokroju. O, nie widzisz mnie?
White, sticky, thick, milk.
Nie ma mnie. Psie, nie ma mnie tu. Nie ma mnie tu, psie. Idziemy sobie. Do kibla. Same w kiblu mam jakieś takie przeciętne nogi jak w striptease clubie.
White, sticky, thick, milk.
Nie wiem, nigdy nie byłem, ale zawsze mi się wydawało, że są tam takie neony. Co nie? I w sumie... Ja nie wiem, gdzie jest ten pies, to... A! Kurde, pies mnie zaczął napastować. Idziemy stąd. O, super! O kurde!
White, sticky, thick, milk.
Co jest?
Oh shit, looks like they caught me.
No i znowu umarłem.
I don't know, tell me, is this a bad ending or a good ending?
Kurde. No i znowu mnie kręcą, gdzie mnie zamknął. Ja nie mogę. Dobra, no teraz mówię, że ta gra miała patch 18+, ale się za to, że mam mentalnie ten...
White, sticky, thick, milk.
Kurde, wąż, siema wąż. Ale właśnie przez to, że ja mam mentalnie... O, dlaczego tu chodzą jakieś karaczany? Właśnie przez to, że ja mam mentalnie...
White, sticky, thick, milk.
16 i sobie mam 16, to jakby nie nagrałem tego patcha z 18+. Mógłbym.
No jak ty przez to przeszedłeś, pajacu? Dobra, uciekamy przed nim. Nie wiem, o tu jest kolejny, siema, ziomek. Siema. O, nie wiem, czy oni mnie gonią, czy nie, ale... Dajesz mleko i... Nie wiem, biegniemy, żeby zlać jak najwięcej tego mleka. Ja chcę przejść dzisiaj tą grę, siema. Dobra, uciekamy przed nimi. Tak łatwo się nie damy, widzowie. O, to jest Mojai. To są Mojaje jednak, a nie Mojai. Dobra, mleko. Kurde, kapibara! Dobra, do góry idziemy. Tu, ale emocje są w tej grze. Dajesz to. Tutaj, o, dobra, jakiś kolejny Dungeon Armor przyda się, bo mamy dopiero maskę. Dobra, tam widziałem, że mogę pójść. To sobie później pójdziemy. Dobra, weźmy kolejne mleczko. Bo mleko działa dobrze na kości. Idziemy teraz tędy, tędy. Mamy basen, możemy się wykąpać, jakbyśmy chcieli. Kurde, goni mnie ten rekin, czy co to jest. Kolejna część armoru. No, o kurde, co ja założyłem teraz? Ja nie wierzę. Jest to mleko? Jest mleko. Czekaj, ale tylko jedno czy parę? A, nie, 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 mi starczy jedno. Mi starczy jedno, żeby tutaj ten furas mnie zostawił. Jakby furas z bardzo dużymi mięśniami. Tak to powinienem określić. Czy to jest jakiś labirynt? Siema, szkielecie. Kurde, szkielety, ale jumpscare mi robią. Kurde, ta gra jest serio straszna. Nie, zostaw mnie! Furasie! Ja nie wierzę. Dobra, ej, kurde, już mamy tyle mleka. Nie! Kurde, stawi się najszybszy furas. Co to jest jakiś nextbot? No nie. Jo, o, czekaj, chociaż może armor uda mi się zdobyć. Dobra, mamy tutaj taką obrożę dla psa, a bardziej obrożę na mordę. Zostawili mnie? Tak, zostawili mnie. Dobra, to dopóki jesteśmy w tym miejscu, gdzie jest ten pies, to powinno być raczej dosyć prosto. O kurde, co to było? O, ale jumpscare. O kurde, znam dosyć podobną muzykę. Yeah. Dobra, jeśli ten furas mnie nie zobaczą, myślę, że pójdzie nam dosyć gładko. Prawdopodobnie w ogóle dam wam linkę ten na... Jest tu mleko? Tu mleka nie ma, tu jest... A, bo to jest jak w przeciętnym tym klubie striptease, nie wiem, ja w jakiejś grze grałem i tam też były takie pokoje, gdzie było można z taką panią pójść, ale... Kolega mi opowiadał, mówię wam. Ja teraz to przeżywam jako tutaj, nie wiem, pewnie jakiś 40-letni virgin. Co on robi? Nie wiem. Idę se stąd. Tu chyba więcej mleka nie znajdziemy. Tak mi się zdaje. Tu jest mleko. Albo...
Nie, mleko, mleko. Kurde, muzyka się zmieniła w tym dungeonie. No, bez kitu. Jeszcze co nam zostało? Jedna część armora i 4 mleka. Kurde, większość mleka już zebrałem. Siema, kim ty jesteś? Co tak siedzisz? No? Siema. Czym ty jesteś? Może lepiej pójdę od tego, tak mi się zdaje. No. Chęć dla nas. To przynajmniej dla mnie lepiej. Nie, dobra, to my sobie zaraz pójdziemy, bo jeszcze muszę zebrać, jak sami widzicie właśnie. Trochę tego, trochę tamtego. Kurde, to serio jest jakiś taki labirynt. I tutaj dochodzę do tych psów. Dochodzę, tak. Ziomek doszedł. No. A czekaj, tu byłem? To były te psy? Ta, to były te psy, to tutaj nie idziemy. Kurde, ale grę nagrywam, no. Ja mam nadzieję, że coraz więcej twórców będzie mi dawało właśnie klucze do gier, jak takie rzeczy. W sensie, bo pa jakie poświęcenie tutaj dla nich. Jeszcze fajnie jakby mi dali, nie wiem, o taki klucz dla widzów, ale to może innym razem się postaram o coś takiego, jakby. Sądzę, że okej, to jest gra, którą najwięcej moich widzów by... Się kapibara? Najwięcej by chciało. Ale no nie zawsze, wiecie, ma się to, co chce. Jeśli ma się to, co się dostało, trzeba podziękować i w sumie zamknąć mordę. Zazwyczaj, zazwyczaj, bo nie zawsze. Mogę wyłączyć muzykę? Nie mogę. To jest jakiś klucz widzowie, będziemy musieli go zaraz podnieść. Dobra, ten fury się tam zablokował. Kurde. A taka mi mówi, że kiedyś dołączę do community fury, tak mi się zdaje. Okej, zostało mi ostatnie mleko, nie licząc tego, co teraz zbiorę. Thank you, on tak powiedział. Ten właśnie fury, co idzie. Nie no, zazdroszczę. Oni sobie mają jakiś taki właśnie dungeon tutaj, siłownię i no, fury, ale takie mięśnie. Nie no, też chcę być, też chcę być. Nie no, najlepiej to w ogóle jakby ktoś mi obrożę przywiązał do szyi, co nie? Mnie by na spacery wyprowadzał, mówię wam. To by było najlepsze, co istnieje. Dobra, tu jest jakiś fury, co bierze prysznic. Weźmy sobie ten kluczyk. Dobra, nie widzą mnie, widzowie, nie widzą. Oni są ślepi. O, mamy tutaj orkę, wilka i psa. Kurde, nie gadaj, że będę widział, jak się teraz myją. Co on robi? Nie masz mleka na kiblu na przykład jakimś? Chyba nie, dobra, idziemy od nich, bo oni są coś ten. Oni myślą, że mnie nie widzą. Ja też myślę, że ich nie widzę i w sumie jesteśmy kwita. Został nam Find the jail key, save the dungeon. O, jeszcze muszę save the dungeon masters. Okej, mam ostatni tutaj kawałek armora do bicia kobiet. No albo po prostu armor. Dlaczego tu kęś się myje? Nie wiem, co to jest za jakieś łańcuchy. Nie, to jest, to no nie jest to nawet łańcuchy. O kurde, co ja założyłem teraz. A ja. Kurde, jestem teraz prawdziwym Dungeon Master.
Nie ma mnie tu, nie mam, nie widzicie mnie. Ej! Mówiłem, że mnie nie widzicie! Czy ja jestem teraz odporny na te ich ataki, bo mi życie w ogóle nie spadło. Co, mam całe mleko, mam całe ten, został mi tylko Save the Dungeon Masters. Masters? Masters, okej. Ale gdzie jest Dungeon Masters? To jest dobre pytanie w sumie. A to co to jest? Jakiś telefon.
Привет, это кто? Это Пригожин Женя. А, здорово.
Ta, to na pewno o to chodziło. No bo nie wiem. Szukamy teraz wyjścia chyba stąd, bo to jest nasz ostatni cel, jaki musimy tutaj zrobić właśnie w tym dungeonie. Siema kapibara. Dobra, może tędy? O kurde, jednak mnie bije, jednak mój armor robicie kobiet mi nic nie dał. No to jest jakiś kod. Ej, może chodzi o to. Dobra, zobaczmy, czy chodzi o ten portal. Może musimy się tutaj właśnie do tego portalu wrócić. Nie, nie, nie chodzi o ten portal. Chodzi mi o wszystko coś innego. Okej, niech będzie. O coś innego chodzi. Może tutaj zobaczymy. Czyżby to było wyjście?
Milk.
Nie, to jest teleport, ale gdzie my jesteśmy? Mamy w ogóle ponad już 30 mleka, czyli... Okej.
White.
Nie wiem, będę sobie zbierał.
Milk.
O, mamy kolejną część armoru. O, dobra, uratowaliśmy ich. Dobra, oni teraz mogą uciec. Bez większego problemu. Dobra, to w sumie co? Zrobiliśmy wszystkie questy, ta.
Latex glove that goes all the way up to my armpit.
No, lateksowe ten, rękawice. Przydadzą się. Kurde, opa, jaki film tutaj w ogóle gra. No, beski, to dobry film, dobry film. Dobra, nie, możemy iść tędy, chodźmy tędy w sumie. Bo został nam w sumie ostatni quest, czyli uciec do portalu.
Sticky.
Weźmy się jeszcze mleka napijmy, co nie? Bo mleko jest dobre na kości, siema. Ej! Typie! Dobra, parkour. O kurde, ale full damage. A, dobra, uciekamy! A, super.
Oh shit, looks like they caught me. I don't know, tell me, is this a bad ending or a good ending?
Nie wiem, jak mówię, dla mnie to jest good ending. Jeszcze mnie kręcą, gdzie by mnie tutaj zamknąć? Właśnie te Hot Muscles Fury.
Вы присмотритесь внимательно. На мне все написано.
White.
Czekaj, czy oni serio przenieśli mój komputer?
Что вы качаете головой? Какая вы странная. Я вам подсказку делал, какой никогда в жизни не делал никогда.
To jest jakiś, nie wiem, projekt w Blenderze lub...
Сектор приз на барабане.
Буква, буква. Я пришла играть.
O kurde, ale film.
1500 очков.
No.
Буква Л.
Л.
Bukła.
Откройте букву Л. Я вам предлагаю смотреть на меня.
Ja nie mogę. Dobra.
600 очков на барабане. Смотрите на меня, сразу придет в голову правильная буква, а потом все сложно.
Ricardo Milos! Siema brachu!
Глядя на вас столько букв.
Jak tam u ciebie? Dobra, idę stąd.
Kurde, nie mam pojęcia, gdzie jestem. Ej, coś się stanie, jak w to wskoczę? Ej, ciekawe, czy to działa jak na silniku Valve. Nie, to chyba nie działa tak jak na silniku Valve. Nie, nic się nie dzieje. To chodźmy przez ten portal. Wyszedłem. O, dobra, wiem, gdzie jestem. Jestem w tej szafce. Co tutaj właśnie jest, brałem ostatni kawałek armora dla mnie. Dobra, to chodźmy jeszcze do tego psa, zanim pójdziemy do Exit Gate'a. Bo jestem ciekaw jeszcze ostatniego miejsca w tej grze właśnie. No, jakby zwiedziliśmy prawie cały dungeon. Okej, zabraliśmy wszystko, co musimy, ale tam był jakiś parkour dla dosłownie jakiegoś Minecraft Pro. A ja jestem, wydaje mi się, że Minecraft Pro. O, tam się jakieś światło włączyły. Tu mamy Music Boxa. Jo! Kurde! O, kapibara, przesuń się, dziękuję. No, uciekamy przed nim, dopóki on nie zgubi patrolu. Bo tu jest najgorszy furas, bo to jest ten jedyny furas, który może mi... Sia.
White, sticky, thick, milk.
O kurde, to jest jakiś ten cave i to normalnie pile mleka. To jest jakiś suspicious cave.
Sticky, thick, white, sticky, thick, milk.
Dobra, niech będzie suspicious cave, boję się go chodzić po nim. Bo nie wiem, z czego on jest zrobiony, jakby widzę dużo białej substancji. Siema. Kurde! Jakiś ten z psiego patrolu mnie zaczął tutaj bić. Ja nie mogę. Dobra. O! Dobra, do portalu, do portalu. Ej, co, udało nam się.
For the next mission into the forest of hot men, I headed out on the fast Gotchi Airlines helicopter.
Gacha Airlines. Ja nie wierzę. Co to jest tam za jakiś duży grzyb, co się rozgląda? Nie wiem, nie mam pojęcia. O, co to jest za jakiś Mystery Tree? Ja nie wierzę. Kurde, pełny las, pełny ciekawych rzeczy. Jaki ja mam teraz quest?
Here, to get out of this forest of the real men, I need to eat magic plants, kiss wise trees, and drink hot milk.
Kurde.
I am very thirsty, very thirsty for hot, thick, sticky white milk. Let's go.
Let's go. Ja nie wierzę, co on gada. Dobra, widzowie, to będzie na tyle w tym odcinku.
White, sticky, thick, milk.
Powiem wam tyle. Jak chcecie więcej odcinków z tego, to tak co najmniej dwa albo jeden. A wy co robicie? Siema. Jeśli chcecie Kiss White Tree It Magic Plant. To jest ten Magic Plant? Nie. O kurde, jeleń! A ten... Halo, ty miałeś być głupi przez resztę odcinka. A nie jest. Nie no, ja nie wierzę. Mogę użyć motoru? Nie. Dobra, ale się zgłupiały te furasy. Bo widzowie, ja mam dla was propozycję. Jeśli chcecie więcej odcinków z Hot Muscles coś tam, dokładnie z o Mr. Furry Hot Muscles, to pamiętajcie napisać mi w komentarzu, że chcecie, zobaczę, jak tam odzew będzie po tym odcinku. Jeśli będziecie bardzo chcieli, to nagram jeszcze kolejny odcinek lub dwa.
A ja będę teraz. Co tam się dzieje w tym telewizorze? Może lepiej nie będę tam patrzył. No. Aha. No więc możecie tam napisać w komentarzu, czy chcecie, a ja będę się żegnał. Molto bene i do następnego. Pa, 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 pa.